Dzień dobry. Jedną z bardzo częstych lekcji, jakie dostajemy w dzieciństwie, to nauka odwracania uwagi. I mówię o tym raczej z ubolewaniem, gdyż to nie jest dobra lekcja. Uczy się nas, żeby odwracać uwagę od tego, co dzieje się w danym momencie, od tego, co czujemy w danej chwili. Typowym przykładem jest sytuacja, gdy dziecko biegnie, przewróci się, stłucze sobie kolano i wówczas rodzic, chcąc zaoszczędzić mu bólu, próbuje jakoś zająć jego uwagę i na przykład mówi coś takiego, no już nie płacz, o zobacz jaki ładny piesek, albo stara się je rozśmieszyć, robi jakąś śmieszną minę. Wszystko po to, żeby dziecko przestało płakać. I podobne zachowania dorosłych dotyczą sytuacji przykrych emocjonalnie. Gdy na przykład dziecko zgubi ulubioną zabawkę i zaczyna płakać, smuci się, wówczas dorosły często reaguje właśnie podobnie. Również stara się odwrócić uwagę. Może na przykład powiedzieć, no nie płacz, kupię ci nową, albo masz tutaj czekoladę, tylko już nie płacz, albo zabiera je na lody. I wówczas dziecko rzeczywiście przestaje płakać, bo już myśli o nowej zabawce, albo jest zadowolone, bo na przykład dostało też tą czekoladę. Jednocześnie dziecko uczy się też, że płacz to coś złego. Wyczuwa bowiem za każdym razem, że rodzic nie lubi jego płaczu i smutku. I teraz, dlaczego tak się dzieje i dlaczego to nie przynosi dobrych efektów? To, co robi dorosły, czyli odwracanie uwagi od tego, co przeżywa dziecko, ma na celu zaoszczędzić mu cierpienia. Dorosły myśli, że to najlepszy sposób w sytuacji, gdy dzieje się coś przykrego. Gdy dziecko doświadcza czegoś, co sprawia mu psychiczny ból. Dorosły myśli, że przeżywana przez dziecko przykrość nie ma sensu i należy od niej uciec i dobrym sposobem jest właśnie skupienie się na czymś innym. Dorosły ma też trudność z tym, żeby towarzyszyć dziecku i być z jego emocjami. Ma nawyk uciekania od emocji swojego dziecka, źle znosi jego płacz, smutek, żal. I robi tak, bo sam został tego nauczony przez swoich rodziców. I tego typu zachowanie, zamiast pomóc, uczy odcinać się od rzeczywistości, od tego, co faktycznie jest, zwłaszcza w świecie uczuć. W skrócie uczy, żeby nie przeżywać, zwłaszcza nie przeżywać tych właśnie przykrych uczuć. W ten sposób Powstaje w nas, można powiedzieć, luka emocjonalna, która musi zostać czymś wypełniona. I gdy dzieje się coś spontanicznie, gdy pojawia się smutek, żal i tak dalej, my odwracamy od tego uwagę i zastępujemy to jakąś wymuszoną reakcją. Tworzymy więc coś w rodzaju takiej rzeczywistości udawanej, iluzorycznej. I zamiast czuć to, co w nas naturalne, żyjemy tym, co wymuszone. Udajemy więc, że nie ma tego, co przykre i tworzymy taki iluzoryczny stan zadowolenia. W efekcie żyjemy w sztucznej rzeczywistości, tak bym to nazwał. W świecie wyobrażeń i iluzji, który nieustannie musimy zasilać własną energią. To jednak wyczerpuje, gdyż wymaga emocjonalnego wysiłku i gdy się powtarza, ostatecznie bardzo często kończy się chorobą czy depresją. To cena, jaką płacimy za odwracanie uwagi od tego, co jest i podtrzymywanie tego sztucznego stanu. Poza tym odcinanie się od przykrych uczuć powoduje odcięcie się od wszelkich uczuć, również tych przyjemnych, gdyż nasz system emocjonalny działa na zasadzie wszystko albo nic. Jeśli więc starasz się nie przeżywać tego, co przykre, to jednocześnie blokujesz przeżywanie tego, co przyjemne, czyli na przykład radości czy ekscytacji. Sposobem na wypełnienie wspomnianej emocjonalnej luki są również różnego rodzaju nawykowe, wręcz kompulsywne zachowania. Na przykład sięganie po używki, papierosy, alkohol, po jedzenie, czyli tak zwane zajadanie emocji. Też przymus zrobienia sobie jakiejś przyjemności, na przykład zakupy, ale też seks i tak dalej. I tego typu zachowania są właśnie efektem wyuczonego w dzieciństwie odwracania uwagi od emocji przez określone zachowanie czy czynność. Przykładem jest sytuacja, o której mówiłem na początku, kiedy rodzic daje dziecku czekoladę, żeby już nie płakało. Ale to może być też zabawka, cokolwiek dane w celu odwrócenia uwagi od tego, co się dzieje emocjonalnie. I gdy ta czynność jest powtarzana, to tworzy się w nas nawyk, żeby w momencie emocjonalnie trudnym po coś sięgnąć albo coś zrobić, właśnie żeby w ten sposób odwrócić uwagę od tego, co czujemy. Dlatego sięgamy po czekoladę, po papierosa, czy robimy sobie drinka. Albo bierzemy tabletkę na uspokojenie, albo też szukamy sobie jakiegoś zajęcia. To ma być sposób na poradzenie sobie z emocjami, gdyż nauczono nas, żeby ich unikać zamiast przeżywać. A to, jak już powiedziałem, nie daje dobrych efektów. Z tego biorą się uzależnienia od używek, leków, seksu, internetu, czy też kompulsywnej aktywności.
Podsumowując, odwracanie uwagi od tego, co czujemy, powoduje odwracanie uwagi od tego, co w nas żywe, spontaniczne, naturalne. Obrazowo można powiedzieć, że odwracanie uwagi powoduje oddzielenie się od naturalnej energii, która jest w nas. Bo emocje to energia, to ruch. Skoro starasz się im zaprzeczyć, to tak jakbyś się odcinał od tej energii. Dlatego gdy robisz to ciągle, gdy staje się to twoim nawykiem, wówczas wpadasz w depresję. Nie masz energii do życia, jesteś słaby. Bo też dodatkowo wkładasz dużo wysiłku, żeby tą emocjonalną energię zablokować. Stąd, gdy dzieje się coś, co wywołuje twoje emocje, jakiekolwiek, to staraj się z nimi być. Pozwól sobie je przeżyć. Wiem, to jest trudne, skoro twoim wyuczonym nawykiem jest odwracanie uwagi, ale to jest do zrobienia. Wymaga tylko treningu. Treningiem jest obserwacja tego, co się z tobą dzieje, tego, co przeżywasz w danym momencie. Świetnym narzędziem w tym treningu jest medytacja. Dzięki medytacji uczymy się na nowo odkrywać to, co czujemy, to, co przeżywamy oraz uwalniać się od nawyku odwracania uwagi od emocji. To tyle. Przy okazji, skoro wspomniałem już o medytacji, zapraszam na prowadzoną przeze mnie medytację online, która odbywa się od poniedziałku do czwartku o godzinie 20. Szczegóły są w wydarzeniu Uważność co dnia. Dziękuję.